Dzień dobry, jest kwadrans po godzinie 8. Mamy deszczowy pierwszy dzień wiosny, choć na razie jeszcze nie pada. Jutro Światowy Dzień Wody, a w naszym studiu hydrolog, profesor Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, Ireneusz Laks. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Rozmawiamy o wodzie. Ja mam przed sobą kubek, to jest może 200 ml wody nalanej z 19-litrowej butli na korytarzu. Szukałem informacji, jak dużo mamy wody pitnej na świecie. Miałem z tym problem. Kilka źródeł podaje na przykład 35 miliardów litrów, ale to się trochę nie zgadza, bo my mamy 8 miliardów ludzi. To jak to jest?
Nie, no ta wartość, którą pan podaje, jest na pewno zbyt mała i to wielokrotnie. Jeśli chodzi o bilans wodny całego świata, to oczywiście ta wartość jest bardzo duża, bo to jest 1,3 miliarda kilometrów sześciennych. Jeżeli byśmy sobie to zamienili na litry, to jest 1,3 razy 10 do 21. To wartość taka, która jest niewyobrażalna.
Ale gdzie jest ta woda?
<laughs> Ta woda jest w oceanach i to jest 97%, 3% to jest woda słodka, czyli 35 milionów kilometrów sześciennych. Znowu ogromna wartość, trudna do wyobrażenia. Z czego tej wody pitnej 70% to lodowce, czyli coś, co nie możemy wykorzystać. Reszta, około 11 milionów kilometrów sześciennych, znowu powtarzam bardzo mocno te kilometry sześcienne, to są wody podziemne, ponad 10 milionów i wody powierzchniowe w postaci jezior, rzek, bagien, różnego typu powiedzmy elementów natury, która tą wodę magazynuje. Także wody jest na pewno dużo więcej. Gdybyśmy znowu porównali te 35 miliardów litrów, to tutaj taki przykład, w Wielkopolsce mamy zbiornik Jeziorsko. On ma 200 milionów <clears throat> metrów sześciennych, czyli miałby 200 miliardów tak, litrów wody, czyli mielibyśmy więcej niż ten wskazany zasób wody. Jest to informacja całkowicie krążąca, być może ktoś, kto nie bardzo rozumiał problem, tą informację przedstawi. Oczywiście, teraz pytanie o wodę pitną, czyli tą, którą możemy wykorzystać. Źródłem wody pitnej, tak powiedzmy dla Poznania, co jest źródłem, tak? Bo jeszcze jest pytanie, czy ten kubek wody, który pan tutaj przyniósł, był napełniony z wody, <laughs> powiedzmy właśnie z wód podziemnych, jakichś mineralnych.
Gdybym ja to wiedział.
No właśnie, czy też, można powiedzieć, z kranu jakoś uzdatniony. Jeżeli chodzi o Poznań, to woda pitna jest oczywiście wodą, która jest czerpana z Warty poprzez odpowiednie osadniki, które woda filtruje.
Jest ujęcia w Krajkowie.
To oczywiście. Także jak gdyby rzeka Warta jest tutaj dla nas podstawowym źródłem wody pitnej. Natomiast jeszcze mamy oczywiście wodę użytkową, wodę dla przemysłu i największym odbiorcą jest rolnictwo.
Nie ma wątpliwości, że tej wody jest coraz mniej. Czy czekają nas wojny o wodę?
Znaczy tak, wody jest cały czas tyle samo, tylko <laughs> zmienia się dystrybucja i rozkład. Tak, no, o tyle jest to trudny, można powiedzieć, problem, ponieważ woda może wystąpić w różnych miejscach o różnym czasie.
I to w skali świata bardzo ładnie widać. Oczywiście występują obszary, w którym jest niedobór wody w określonych okresach. Jeżeli mamy bardzo intensywne uprawy, tutaj takim powiedzmy medialnym przykładem to jest oczywiście awokado. Awokado jest tutaj rośliną, która bardzo dużo potrzebuje wody. I ta walka o wodę występuje. Chile jest tutaj takim bardzo dobrym przykładem. Tam jest naprawdę, proszę Państwa, bardzo duża, w cudzysłowie, wojna. Tak? Woda jest to podstawowym elementem, bez którego nie istnieje produkcja rolna, a w tym przypadku szczególnie wysoko występuje wysokie zapotrzebowanie w przypadku hodowli takiej rośliny. Jak mówię, w różnych strefach, o różnym czasie mogą wystąpić niedobory albo nadmiary wody. W naszym przypadku w Polsce teraz w lutym mieliśmy nadmiar wody.
To były takie dziwne wezbrania zimowe, zwykle raczej wiosną przybywa wody, więc zostańmy już przy Wielkopolsce. Ja zawsze patrzę sobie na poziom wody w Warcie i jeszcze w lutym to było ponad 4 metry. Mówiliśmy, że pierwsza taka sytuacja może od 10 lat, może nawet więcej. Tak się mówi, że co 10 lat mniej więcej mała powódź jest w Poznaniu, ale to bardzo, bardzo szybko spada. Dzisiaj już mamy 3 metry. Były dni, że kilkanaście centymetrów w dół spadało. Czyli co, za chwilę znowu będzie susza? To był tylko taki krótki zryw?
Znaczy, oczywiście to był okres, w którym mieliśmy nadmiar wody. O tyle, powiedzmy, było to pozytywne, że ta woda uzupełniła tak zwaną retencję <clears throat> gruntową, ponieważ grunt nie był zmrożony, nie było zimy, tak?
Czyli ta woda nasiąknęła.
Nasiąknęła, ale oczywiście tylko w niewielkim procencie reszta, co było widoczne, spływała rzekami do morza.
Ziemia oczywiście.
No, rzeki są tym układem irygacyjnym, który odprowadza nadmiary. Ponieważ stany były wysokie, no to również to odprowadzanie z terenów zalewowych było dużo wolniejsze, w związku z tym ta woda miała czas na wsiąknięcie, uzupełnienie, ale umówmy się, to nie uzupełni tych strat, które były przez około 10 do 14 nawet lat, choć można powiedzieć tak, 2010 było <clears throat> bardzo duże wezbranie, tak, fala powodziowa to była ponad około 6 metrów, 650 chyba centymetrów wtedy, jeśli chodzi o wodowskaz na moście Rocha. Tak, później w 2013 również było takie większe wezbranie, także można powiedzieć, co te 10 lat, 7-10 lat występuje troszkę większa woda, jak to w hydrologii się mówi, czyli te przepływy, które wychodzą poza to koryto naturalne, w którym ta woda jest zwykle prowadzona i występuje na tereny zalewowe. To, co zobaczyliśmy tu w Poznaniu, no to niestety zalana Wartostrada i niedostępna przez w tym okresie tego lutego do połowy marca.
Dla mieszkańców, ale dla przyrodników to już nie jest niestety.
Teraz dla mieszkańca bardzo dobrze. Nie, bardzo dobrze, ponieważ, proszę Państwa, no, ten nadmiar wody również w cudzysłowie przepłukał nam cały układ. Prawda? Niedobory wody, niskie stany, które występowały w ostatnich latach, powodowały różne niekorzystne zjawiska. To jest osiadanie różnych <clears throat> substancji, które są przez rzekę niesione. Niekoniecznie to są substancje pozytywne, prawda? Tylko Zazwyczaj tak jest, że jak już się coś dzieje złego, to wszystko jest jakby mnożone, żeby to pogorszyć. Także tutaj cały ten układ został pozytywnym tego słowa znaczeniu przemyty, tak, i ten niedobór przede wszystkim w jakimś stopniu uzupełniony. Ale to nie oznacza, że za chwilę niestety problemu suszy nie będzie.
Dla mnie to nie jest dobry znak, bo jeśli mówimy, że co 10 lat jest właśnie taka mała, powiedzmy, powódź, jest większe wezbranie w Poznaniu, a ono tym razem jest o 2 metry mniejsze niż poprzednio, no to musimy się zastanowić, co z tą wodą. Wielkopolska stoi rolnictwem. Co by się stało, gdyby zaczęło brakować wody tutaj w regionie? Musielibyśmy sprowadzać z innych części świata.
No, w jaki sposób chcemy sprowadzać, to jest pierwsze pytanie. Nie da się tak łatwo sprowadzić, prawda?
Ale nie jest to niemożliwe?
<laughs> No, w naszym przypadku raczej sfera fantazji.
Jest to niemożliwe?
Przede wszystkim my nie musimy sprowadzać, my musimy retencjonować. Tej wody <clears throat> na potrzeby rolnictwa, jak i przemysłu jest wystarczająco, tylko ona ucieka. Ucieka panu do Bałtyku, dalej Bałtykiem do oceanu. Ona wraca w postaci opadu, bo to jest taki cykl, który się pojawia co roku, tak, że ta woda, która odpłynie, wróci nam w postaci deszczu, który spadnie nad terenem Polski. To krąży. Mamy mały, duży obiekt, myśmy bardzo dużo czasu tu stracili na ten. Ale co się robi, kiedy mamy niedobory wody? Retencjonujemy, przechowujemy, albo przynajmniej staramy się utrudnić odpływ wtedy, gdy ta woda jest potrzebna. Natomiast ten system niestety jeszcze jest niewystarczający. Polska, jeśli chodzi o liczbę zbiorników retencyjnych różnego typu, od dużych, średnich, małych do mikro, no odstaje na poziomie innych krajów Unii Europejskiej. Jesteśmy tutaj, mamy te niedobory, stąd też my mówimy, że Polska ma ujemny bilans wodny, dlatego że w pewnych okresach brakuje nam wody, choćby na potrzeby rolnictwa. To nie jest problem wody pitnej i komunalnej. To mamy zabezpieczone. Natomiast woda dla przemysłu też raczej jest wystarczająca, natomiast dla rolnictwa niestety nie.
A Wielkopolska, tak jak powiedziałem, stoi rolnictwem, więc pewnie jakiś problem będzie. Ale może chwilę o stolicy Wielkopolski. Poznań ma być gąbką, miastem gąbką, tak zapowiadają urzędnicy. Dziś wchodzi w życie zarządzenie prezydenta Poznania. Standardy retencji, które mają wymusić niejako na deweloperach czy na innych inwestorach to, żeby przy każdym nowym budynku, każdej nowej takiej inwestycji była jakaś forma retencji. To będzie korzystne? Myśli pan, że to się w ogóle uda?
Znaczy, każda forma retencji jest dobra. Tutaj co do tego nie mam wątpliwości, także sama idea oczywiście magazynowania wody tam, gdzie ona spadnie, bo to jest taka idea, prawda? Spadła w tym miejscu, powinniśmy ją zatrzymać, wykorzystać w okresie, w którym mam niedobory. Oczywiście jest to bardzo pozytywne. No problem będzie polegał, co pan sobie doskonale zdaje sprawę, że w budynkach, które już istnieją, Trudno będzie pewnie takie zbiorniki retencyjne dobudować. Jeżeli będą budowane nowe obiekty, to oczywiście jest to jak najbardziej wskazane, bo dlaczego nie? Oczywiście <laughs> ja się boję jednego, że taka regulacja od razu wprowadzi podwyższenie ceny, prawda, mieszkań, no bo wymusi...
Pojawiły się takie głosy, wczoraj byłem na komisji.
Tak. To jest od razu wykorzystanie okazji, pomimo że ten, powiedzmy, ten koszt tego zbiornika w całej inwestycji będzie naprawdę stosunkowo niewielki. No jednak od razu, jeżeli to będzie właśnie na terenach deweloperskich, tak, do takiego budownictwa szerszego, niejednorodzinnego, to na pewno od razu zostanie to wykorzystane. Ale no, ja mówię, jeżeli jest taka idea i będą tego warunki, to magazynować wodę zawsze trzeba. Przy czym to nie rozwiąże problemu do końca, ponieważ ta retencja jest nadal za mała, tak? Bo jeżeli mówimy już o niedoborach, jeżeli przyjdzie okres, powiedzmy, w którym deszczu nie będzie przez kilka tygodni, to ten zbiornik, powiedzmy, dla takiego domku jednorodzinnego chyba taka jest założenie, że to ma być 5 metrów sześciennych. Tak? No to nie wystarczy na cały ten okres. Oczywiście wspomoże, ale i tak nadal będziemy mieli niedobór.
Na razie w prognozie jeszcze jest deszcz, ale idzie wiosna. Wiosna dla mnie to już jest właściwie lato, bo te temperatury bardzo szybko skaczą w ostatnich latach do góry.
Mhm.
To jeszcze pytanie z perspektywy mieszkańca, który może nie buduje nowego bloku, nie buduje nowego domu. Co ja mogę zrobić, żeby oszczędzać wodę u siebie w moim mieszkaniu?
No w mieszkaniu <laughs> nic tak dobrze nie działa jak ekonomia, prawda? Jeżeli <laughs> cena wody będzie taka, która zachęca do oszczędności. Oczywiście nie mówimy o to, że była za wysoka, ona no, nie może być jakoś sztucznie kreowana. Natomiast oczywistym jest, że starajmy się tak gospodarować wodą, czy tak wykonywać codzienne czynności, aby jak najmniej odpływało do tego zlewu, w cudzysłowie, tak? Czyli jeżeli, no to jest ten przykład z myciem zębów. Myjemy zęby, to zakręćmy kran w trakcie mycia.
Prysznic zamiast kąpieli w wannie.
Tak, choć to można powiedzieć jedno i drugie. Oczywiście prysznic jest bardziej ekonomiczny, ale no to są tylko takie rzeczy, które pan może zrobić na bieżąco, tak, do zmywania. Z jednej strony ktoś powie zmywarka, bo mniej wodę, z drugiej strony ona na wyprodukowanie zmywarki też była potrzebna woda i energia, prawda? Jakby to zbilansować, to by trzeba było się zastanowić, co jest bardziej, czy mycie <laughs> ręczne, czy też mycie w zmywarce. Także to są takie elementy. I przede wszystkim, przepraszam, jeszcze ostatnie słowo. Jak jesteśmy nad jeziorami, rzekami, cokolwiek, nie śmiecić, nie wrzucać, nie rujnować sobie tego krajobrazu, który jest naprawdę bardzo, ale bardzo ładny.
Dobrze?
Warto czasami przejść się wzdłuż Wartostrady kawałek dalej w kierunku powiedzmy Mostu Lecha i zobaczycie Państwo, ile niestety śmieci tam Nie wrzucajmy śmieci do rzek przede wszystkim.
Jeśli komuś z Państwa jeszcze mało wiedzy, mało o wodzie, to zapraszamy też jutro na Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu. Tam dużo wiedzy z okazji Światowego Dnia Wody, a dzisiaj w naszym studiu był profesor Ireneusz Laks z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.
Dobrego dnia.